Znikał, kiedy go potrzebowałaś. Gdy miałaś słabszy dzień, nie odbierał. Gdy płakałaś, milczał. Ale gdy on miał problem, oczekiwał, że rzucisz wszystko. Twoje granice były dla niego niewygodne. Kiedy mówiłaś nie, obrażał się. Kiedy chciałaś czegoś dla siebie, robił z tego dramat. Wciąż dawałaś więcej, niż dostawałaś. Twoje wsparcie było codziennością, jego obecność nagrodą. Ciebie to wyniszczało, jego wzmacniało. Byłaś dla niego ucieczką, nie domem. Szukał schronienia, gdy świat mu się walił, ale nie budował z tobą przyszłości. Nigdy nie planował zostać. Umniejszał twoją wartość, krytykował drobiazgi, porównywał cię do innych. Mówił, przesadzasz, a ty zaczynałaś w to wierzyć. Po rozstaniu był natychmiast z kimś innym, jakbyś nigdy nie istniała, bo dla niego liczyło się tylko to, co mogłaś dać, nie kim byłaś.